Wyobraź sobie późny wieczór. Mieszkanie jest prawie ciemne, tylko ciepłe światło lampki na stole. Telefon wreszcie cichnie, powiadomienia się kończą, a ty po raz pierwszy od dawna naprawdę słyszysz siebie. Siedzisz na krześle, może opierasz łokcie o stół i nagle dociera do ciebie myśl, która nie daje spokoju, coś się we mnie zmieniło. Ale co? Jeszcze niedawno reagowałeś inaczej. Jeden komentarz od kogoś bliskiego i wybuchała w tobie burza. Jedna wiadomość, jedno odrzucenie i cały dzień był stracony. Teraz dzieje się coś dziwnego, ktoś cię prowokuje, a ty milczysz. Czujesz w sobie napięcie, ale zamiast krzyku pojawia się cisza. Głęboki wdech. Jakby twoje serce szeptało, nie musisz już walczyć w ten sam sposób. Twój umysł, przyzwyczajony do analizowania wszystkiego, próbuje to rozłożyć na czynniki pierwsze, może po prostu się starzeje? Może mi się nie chce kłócić? Ale w głębi wiesz, że to coś więcej. Bo obok ciszy zaczyna się pojawiać jeszcze jedno uczucie dziwna, niepasująca do dawnego ciebie odwaga. Strach nadal próbuje mówić, nie zmieniaj nic, zostaw tak jak jest, będzie bezpieczniej, ale ty łapiesz się na tym, że nie słuchasz go już tak jak kiedyś. Twoje serce zaczyna opowiadać swoją wersję historii, przypomina ci wszystkie momenty, kiedy goniłeś za ludźmi, którzy nigdy naprawdę nie byli po twojej stronie. Te długie wiadomości, których nigdy nie wysłali z powrotem. Te próby tłumaczenia się, usprawiedliwiania, walczenia o uwagę. I nagle łapiesz się na tym, że przestałeś. Ręce symbolicznie się otwierają, jakbyś powoli wypuszczał przeszłość ze swojego uścisku. Dziwne, myślisz. Dlaczego już nie chcę za nimi biec? Z perspektywy psychologii to moment, w którym stare schematy zaczynają pękać. Mechanizmy obronne, które latami kazały ci trzymać się ludzi, sytuacji, nawet własnego cierpienia, nagle tracą nad tobą władzę. Twoja intuicja, ten cichy wewnętrzny głos, który tak długo był zagłuszany opiniami innych, staje się nagle głośniejszy. Mówi, to nie jest dla ciebie. Zrezygnuj. Odetnij. Zaufaj. I pierwszy raz nie uciszasz go, tylko słuchasz. A teraz posłuchaj innej perspektywy, perspektywy Boga. Nie jak gromu z nieba, ale jak delikatnego szeptu w modlitwie. Może mówisz wieczorem, Boże, ja już nie wiem, kim jestem. Wszystko, co było kiedyś, nagle przestaje pasować. Ludzie, których kochałem, odchodzą. Miejsca, w których czułem się dobrze, męczą mnie. Czy ja tracę rozum? A w tej ciszy, między jednym westchnieniem a drugim, przychodzi myśl zupełnie inna niż twoje lęki. Nie tracisz rozumu.
Rodzisz się na nowo. Z biblijnej perspektywy odrodzenie duszy rzadko wygląda spektakularnie na zewnątrz. Zazwyczaj zaczyna się dokładnie tak jak u ciebie, coś, co zawsze cię raniło, nagle traci moc. Coś, co zawsze paraliżowało strachem, zaczyna wywoływać pragnienie zmiany. Twoje granice, które kiedyś wydawały ci się egoizmem, zaczynają wyglądać jak coś świętego. Nie dlatego, że wreszcie się stawiasz, ale dlatego, że zaczynasz rozumieć, twoje serce, twoje ciało, twoja psychika nie należą do przypadkowych ludzi, tylko do Boga. To, co teraz przeżywasz, ma swoje odbicie w twoim ciele, napięcie w karku, które od lat było normą, zaczyna puszczać po modlitwie. Myśli, które biegły jak szalone, zwalniają, kiedy siedzisz w milczeniu z zamkniętymi oczami. Czujesz, że coś w tobie się porządkuje, choć jeszcze nie umiesz tego nazwać. I właśnie po to jest to wideo, żeby nazwać za ciebie to, co czujesz, ale jeszcze nie rozumiesz. Przez chwilę wyobraź sobie, że przez kolejne minuty będziesz słuchać swojej własnej historii, ale opowiedzianej z różnych stron, z wnętrza twojego serca, z logiki twojego umysłu, z ciemnych korytarzy twoich lęków i z perspektywy Boga, który widzi wszystko z góry. Dziesięć znaków odrodzenia duszy nie jako teoria, ale jako proces, który już w tobie trwa. Jeśli w tym, co mówię, odnajdujesz choć mały fragment siebie, zostań ze mną do końca. Naciśnij lubię to, żeby YouTube pokazał ten materiał ludziom, którzy też czują, że coś się w nich zmienia, ale boją się, że zwariowali. Zasubskrybuj kanał i włącz dzwonek, jeśli chcesz co tydzień wracać do treści, które łączą psychologię, wiarę i modlitwę tak, żebyś już nigdy nie musiał wybierać między sercem a rozumem. A teraz wejdźmy głębiej. Posłuchaj, jak pierwszy z tych znaków może już teraz pojawiać się w twoim życiu, nawet jeśli jeszcze go nie rozpoznajesz. Może właśnie teraz siedzisz w ciszy, z telefonem w ręku i czujesz, że coś w tobie jeszcze się opiera. Jedna część mówi, to jest o mnie. Druga, przesadzasz, to tylko gorszy okres. Serce ciągnie cię do przodu, głowa hamuje, lęk szepcze, a jeśli się mylisz? A jednak gdzieś w środku zrobiło się nagle jaśniej, prawda? Jakby ktoś na chwilę uchylił okno w duszy. Twoje serce znów cicho się odzywa, pamiętasz? To ja wołałem cię w nocach bez snu. W każdym westchnieniu, Boże, nie wiem już jak, to byłem ja. Twój umysł, który tyle lat wszystko kontrolował, wzdycha zmęczony, może naprawdę nie muszę już wszystkiego trzymać sam. Może oddanie kontroli to nie porażka, tylko ulga? A lęk, który jeszcze niedawno rządził wszystkim, nagle jest mniejszy, jak przestraszone dziecko, które już nie musi grać roli strażnika. I wtedy znowu przychodzi ten sam, spokojny, Boży głos, to, co czujesz, to nie kaprys. To proces. Ja już od dawna w tobie pracuję.
Kiedy przestałeś gonić za tymi, którzy cię ranią. Kiedy nie odpisałeś w złości. Kiedy zapłakałeś, zamiast udawać twardość. Kiedy powiedziałeś, dość. To był początek twojego odrodzenia. W tej chwili dostrzegasz, że wszystkie te znaki, te małe pęknięcia w starym życiu, to nie słabość, ale drzwi. Drzwi, przez które Bóg po prostu, spokojnie, bez krzyku, wchodził do twojej codzienności. Z perspektywy psychologii to ma sens, inaczej reagujesz, bo twój mózg uczy się nowych ścieżek. Inaczej wybierasz, bo twój system wartości naprawdę się zmienia. A z perspektywy wiary twoja dusza wraca do domu. Dlatego twoja intuicja nagle brzmi głośniej niż cudze opinie. Dlatego granice, które stawiasz, czują się nagle święte, jak modlitwa: Boże, naucz mnie kochać tak, żeby nie niszczyć siebie. Nie obiecuję ci idealnego życia. Ale mogę ci powiedzieć, jeśli pozwolisz Bogu domknąć to, co zaczął, nauczysz się widzieć sens tam, gdzie kiedyś widziałeś tylko chaos. Nauczysz się modlić nie tylko słowami, ale decyzjami. Twoje tak i nie staną się częścią twojej modlitwy. A każdy dzień zacznie przypominać rozmowę, nie ucieczkę. Jeśli czujesz, że to wideo dotknęło czegoś prawdziwego w tobie, zatrzymaj tę chwilę. Zasubskrybuj ten kanał i włącz powiadomienia, żeby nie zgubić dalszej drogi. Tutaj będziemy dalej rozplątywać to, co dzieje się w twoim sercu, od myśli, które cię sabotują, po modlitwy, które naprawdę zmieniają wnętrze. Klikając lubię to, dasz też znać swojemu umysłowi, to ważne, chcę do tego wracać. A w następnym materiale pójdziemy jeszcze głębiej w te ukryte miejsca, gdzie twoje rany spotykają się z Bożym uzdrowieniem i gdzie zaczyna się prawdziwa, cicha rewolucja w twojej duszy.